W końcu wam go pokazuję. Mój nowy samochód.
Without my love for the ocean, I would be long gone.
Nie. Ale mi tutaj ciepło na tej masce. Jeżeli chodzi o ten samochód, jest to Suzuki Jimny z roku dwa tysiące pierwszego chyba, chociaż nad tym nie zważałem zbytnio. Mam wrażenie, że ten samochód pasuje do mnie. Samochód terenowy w tak piękny. Dobra, pomijmy te formalności. Zobaczcie, w jaki sposób jest on wykonany. Jest to Jeep, można nim jeździć wszędzie. W stylu, nie wiem, vintage, w takim starszym stylu. Spoglądając tam za mnie, jak wygląda ten samochód, brakuje mi tylko teraz obok norweskiego domku, mojego norweskiego domku, żebym ja tam siedział i żeby wszystko było w takim stylu, jaki kocham, czyli taki troszeczkę vintage, no wiecie, o co mi chodzi, taki old school, instaxy, te polaroidy, te analogi, to wszystko, to wszystko się tak spasowuje. Ja od samego początku chciałem taki samochód, który będzie terenowy, który będzie, nie będzie taki, jak mają wszyscy. Wyjeżdżając na miasto, żeby ktoś spojrzał i zobaczył, że hmm, nie jest taki jak wszyscy, to do czego zawsze dążę. I no, podoba mi się. Wsiąść do samochodu gdzieś z lasu, jak byłem na zdjęciach, tak jak na przykład teraz. Siadasz z obłoconymi butami gdzieś tam z terenu. Jak idę na jakieś zdjęcia czy coś, to wracam cały uwalony, z błotem, ze wszystkim, później to opłukać i jechać. I jechać gdzie popadnie i żeby było super. I to właśnie mogę osiągnąć dzięki temu małemu samochodzikowi. I jeszcze nim się dobrze parkuje, bo chwila i już jest zaparkowany. <laughs>
I don't know. I live without your love. Oh, it's been alright. I think I have survived, but I don't know. I live without your love.
Teraz historia na temat tego, jak trudno było zdać to prawo jazdy. No, możesz tu wziąć tą linę. Cała historia tego, jak ja zdałem to prawo jazdy, jest tak długa i bezsensowna, ale zaczęło się kursami na prawo jazdy. Przed moją osiemnastką zacząłem chodzić na kursy prawa jazdy i tak to się zaczęło. Aż do końca chyba września tam chodziłem. Później były jazdy. Musisz jeździć z gościem, który mówi ci, jak masz jeździć. Nie możesz przekroczyć ani prędkości. Nie możesz przekroczyć nawet o krok kołem żadnej linii na drodze. Był to wrzesień, październik i wtedy była jesień. Ja tak żałowałem, bo dwa, cztery razy w tygodniu musiałem jeździć tak po dwie bite godziny, a były to takie godziny, w których słońce zachodziło i tak płakałem, ale teraz wiem, że opłaciło się, bo zdążam przed zachodem słońca, jak widać, po dwie godzinki dziennie wyrzucone z życia. Spoko, ale opłaciło się, bo teraz w końcu mogę jeździć. Ale jeszcze wcześniej chciałbym powiedzieć troszeczkę na temat mojego egzaminu na zdanie tego prawa jazdy. Dałem go za drugim razem. Przez trzy miesiące jeździłem z kolesiem po swojej prawej stronie, a nagle wyjeżdżasz, siedzi koleś obok i wiesz, że jeżeli coś zrobisz, to on Będzie ci kazał wysiąść i stracisz te dwieście złotych. Teoria zdana za pierwszym razem, wiadomo, ale stres, jaki odczuwacie na przed praktyką. Wziąłem bardzo dużo leków uspokajających, więc czuję się teraz tak swobodnie, już serce mi tak szybko nie bije, bo i tak północ nie spałem. Na egzaminie czułem coś takiego, że ten samochód jest jakby mój i że to ja jestem władcą tych czterech kół, władcą tego mojego kawałka ulicy. Pierwszy termin miałem ustalony jeszcze w listopadzie, przed wyjazdem do Norwegii. No hej, jeżeli oglądacie tego snapa, to oznacza to, że zdałem prawo jazdy za pierwszym razem. Nie chcę się tutaj chwalić, bo zawsze jak się chwali czymś takim, to się nie zdaje. Myślałem, że zdam i do Norwegii pojadę samochodem, ale skończyło się na tym, że chamsko, żeby tak nie przekląć, ale egzaminator mnie udupił.
Będzie pozytyw.
Dobrze.
Tylko myśl, co robisz.
Dobra. Dziękuję bardzo, do widzenia. Już nie mówmy, po prostu tam Mateusz jeździ po mieście i skręciłem w lewo z prawego pasa. Gościu mnie chciał udupić. Skręcając w lewo, skręcacie z lewej strony jezdni, a ja skręciłem z prawej, bo po lewo nie było miejsca i było miejsce tylko na pasach, a na pasach nie można wjeżdżać i tam w każdym razie, że powinienem był zjechać i przez to nie zdałem. On stwierdził, że jest to mój błąd. Nieważne. Ale za drugim razem wszystko pięknie, wracam. Zdałem, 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 zdałem. Kocham cię bardzo, mamusiu.
Ja ciebie też kocham. Dobrze, że chociaż ty zdałeś.
<laughs> W końcu, w końcu, po drugim razie, ale moi znajomi nie boją się ze mną jeździć, więc chyba wszystko jest okej. Ojej, chodź, chodź tu. Jeszcze niecały rok temu wsiadając za kierownicę, może pies mój tu biega. Jeszcze pamiętam, że niecały rok temu wsiadając za kierownicę, samochód tak. A teraz to już wszystko okej.
Mateusz, stój, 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 stój! Auto jest!
Dzisiaj jest drugi dzień świąt, przyjechałem sobie do babci na wieś, pojeździłem sobie po polnych drogach i jest fajnie, czuję to. To, co moja mama mówi, jak ze mną wsiada. Mam taką adrenalinę od razu, jak po prostu jak mój tata. Jak wsiadam naprawdę za kierownicę, to czuję coś takiego, że chcę jeździć cały czas. Jak jedziesz już samemu, to możesz zrobić wszystko, byleby cię tylko policja nie zgarnęła. I to mnie właśnie najbardziej w tym jara, że ja jestem panem swoich czterech kół. Mogę to robić nieprzerwanie, szybciej, wolniej, szybciej, wolniej, kocham to. No nie wiem, po prostu nawet ubierając się, szykując outfit do dzisiejszego odcinka, stwierdziłem, że ubiorę się tak typowo po drwalsku, żeby wszystko było takie spasowane. I odnajduję ten spokój w życiu. Wszystko zaczyna do siebie pasować, wszystko się łączy. Może w tym momencie jest to pokój tylko psychiczny, ale odnaleźć pokój w życiu już nie będzie aż tak łatwo. Zatrzymaj się, stop! Stój! A teraz zaraz się wywrócę. Pewnie uciekam z kadru. Uciekam z kadru? Tak myślałem, że tak będzie. Nie wiem, czy mnie widać w tym momencie, ale historia z prawem jazdy była najlepszą historią w moim życiu. Bardzo się cieszę, że to zdałem. Teraz, no może nie będę psuł tego samochodu już na sam początek, także spadam. Pa, żegnam się po raz któryś. Au. Czuję po prostu tylko tyle. Spokój i po prostu taki mały samochód, a tak cieszy i tak duża zmiana. I mam nadzieję, że nowy rok dwa tysiące osiemnasty przyniesie coś nowego i fajnego, że będzie lepiej, ten spokój zostanie odnaleziony.
Wow. <laughs> No, także gdzieś tam w sercu ten spokój został odnaleziony. Mam nadzieję, że w życiu też zostanie odnaleziony. Kurczę, a najlepsze jest to, że to nie jest taki sztuczny uśmiech. Ja uśmiecham się tutaj szczerze, bo widzę, że wszystko idzie w jak najlepszym kierunku. Dzięki. <laughs> Dobra, plecy bolą mnie do tej pory, ale odjeżdż. Stój! Stój! Zatrzymaj się, stop! Stój! Jak widzicie mój samo... Jak widzicie mój samo... Cicho!